Dzisiaj widzimy się za pośrednictwem Seata Ateki z 2019 roku, pod maską którego to pracuje 2 litry TDI 150 koni i auto ma słuszny przebieg, bo blisko 270 tysięcy kilometrów. I tutaj prześmiewczo powiem, jeszcze jeździ i ma się kurczę dobrze. Bo odpowiadam na wasze komentarze, których dostaję dziesiątki, jak nie setki, że współczesna motoryzacja to takie papierowe badziewie i te samochody ledwo dojeżdżają do 100 tysięcy kilometrów. Natomiast ten egzemplarz pochodzący z polskiego salonu ma czystą historię serwisową i poza eksploatacyjną wymianą rozrządu i pompy wody nic tutaj się nie działo. A teraz zobaczcie przebitki, jak to autko się prezentuje, bo według mnie jest to ciekawa, dobrze wyglądająca propozycja z segmentu małych SUV-ów, czyli z segmentu kompaktowych SUV-ów klasy segmentu kurwa C. <laughs> Co ty pierdolisz? Po moich profesjonalnie wykonanych przebitkach przyjrzyjmy się bliżej wnętrzu tego samochodu, które to wykonane jest z materiałów stosunkowo wysokiej jakości. Deska mięciutka, ugina się pod palcem, ale już poniżej tej linii mamy niestety twardy plastik. Ogólnie to wnętrze wygląda na premium. Mamy tutaj sporo takiej motoryzacyjnej, samochodowej biżuterii w postaci chromików i plastiku Piano Black. Niestety ze strony użytkowej Piano Black to najgorsze dziadostwo, jakie zostało użyte w dziejach motoryzacji, bo okej, ładnie wygląda, ale rysuje się właściwie od patrzenia. Dobra, pada czy nie pada, tryb sport, jedziemy trzecim biegiem, redukcja biegu na dwóje, gaz podłogę i piłuje. <laughs> No szał pyty po prostu, ten samochód jest zajebiście szybki, ale to tak szybki, szybki. On jest stosunkowo lekki, tutaj macie ile waży i ten silnik 2 litry TDI, 150 koni, robi po prostu z tego samochodu taki mały samolocik.
Wciskasz gaz, wciska cię w fotel i lecisz. No i jest to sztuka wyposażona w fajne bajerki, bo mamy tutaj na przykład Lane Assist, który to podczas normalnego użytkowania, gdy mamy ręce na kierownicy, może nieco wkurzać. Natomiast gdy ich nie mamy, to spoko. Zobaczcie, ten zakręt jest dosyć mocny i ten samochód sobie poradził, chociaż <laughs> no mam duszę na ramieniu. Nie za bardzo ufam tym wszystkim zabawkom. No, testowanie tego samochodu pod względem jakby trzymania się drogi będzie nieco utrudnione, bo naprawdę przed chwilą spadł dosyć spory deszcz, ale tak zachowawczo można wyczuć, że ten samochód spoko drogi się trzyma. Na pewno wykonamy sobie test łosia, natomiast to też nie będzie miarodajne w 100%, no bo jest kurwa mokro niestety. No, jesień, prawda? Kierownica bardzo ładnie wykończona, mamy tutaj dumne logo X od wersji wyposażenia. Kierownica dobrze leży w dłoniach, jest oczywiście typowo dla waga ergonomiczna. Obsługa bardzo prosta, za kierownicą wirtualne zegary, których fanem nie jestem. Natomiast tutaj w Seacie akurat grafiki wyglądają całkiem spoko. Szczególnie podoba mi się ten widok. Jeśli jesteśmy już przy zegarach, możemy powiedzieć o spalaniu tego samochodu. Długookresowe, co prawda z 700 km mamy 7,4. Całkiem spoko. Samochód jeżdżony głównie na krótkich dystansach w mieście. Na boczku drzwiowym znajdziemy na górze materiał uginający się pod palcem, listewkę Piano Black, ładnie wyglądającą tapicerkę, stosunkowo komfortowy podłokietnik, który to taki jakościowo troszeczkę daje dupy, ale to nie szkodzi. Dół drzwi wykonany jest z plastiku i kieszenie w drzwiach, mimo że całkiem spore i bez problemu zmieścimy tutaj dużą butelkę wody, to w 100% plastik i cokolwiek tam wrzucimy, niestety będzie hałasować. Jeśli chodzi o podsufitkę, to tutaj mamy to, co tygryski lubią najbardziej, a przynajmniej ja, czyli podsufitka w kolorze czarnym. To wygląda spoko w samochodach i buduje takie poczucie premium. Natomiast na minus, że słupek A jest plastikowy, słupek B z kolei jest też plastikowy. Nie mamy regulowanego punktu pasa, kurwa, ale śmieszne. Dziwne, wręcz nie do wiary, że w wagu tak jest. Niestety we wnętrzu samochodu widzimy kolor nadwozia, tego nie lubię. Cykorłapka, no tutaj nie ma zaskoczenia, miękko opada, daszki uginają się pod palcem, LEDowe oświetlenie, no 19 rocznik, więc tutaj wszystko będzie w ledzie. Mamy miejsce na okulary na suficie i to właściwie Tyle. Praktyczność tego wnętrza typowo dla waga, jest tutaj wszystko przemyślane, wszystko pod ręką. Schowek na telefon, uchwyty na kubek, podłokietnik stosunkowo też komfortowy, regulowany zarówno na długość, jak i na wysokość. Pod spodem znajdziemy no może niezbyt duży schowek, ale za to bardzo głęboki. Schowek przed pasażerem, no niestety plastikowy, całkiem pojemny. Tutaj mamy jakąś tam zmieniarkę prawdopodobnie, albo miejsce na płytę do nawigacji i na karty do nawigacji. To jest spoko. Co by tu więcej powiedzieć? O systemie audio już pewnie wrzuciłem przebitkę. I co? Chujów sto. Jakość audio w tym samochodzie to po prostu fenomen. Sztos, 10 na 10, 17, kurwa 34 na 10. Mam na kanale nagrane 330 filmów związanych z motoryzacją, z samochodami i tak dalej. No to można się domyśleć, że mam troszeczkę doświadczenia z audio w różnych markach, w różnych modelach i tak dalej. Chodzi o to, że audio w tym aucie jest standardowe, nic nie dopłacane, a kurwa jest takim sztosem, jest tak fenomenalnie dobre, jest takie czyste, głębokie. Jazda tym samochodem jest w gruncie rzeczy bardzo przyjemnym doświadczeniem. Auto jest fajnie zawieszone, tak sztywno i sprężyście, co jest typowe dla waga. I ja to kupuję, mi się to podoba. Pozycja za kierownicą również jest typowo wagowska, czyli dobra. Mi to też akurat odpowiada. Zawieszenie jest ciche, stosunkowo. Wykonamy teraz test łosia przy takich niespełna 50, bo jest mokro. Uwaga. Bardzo zajebiście. Z tym, że jest mokro, więc samochód się posunął jakby. No siłą rzeczy. Jest mokro, więc jest trochę ślisko. I lubię w tym samochodzie przyspieszenie. Fajnie ten silnik wstaje od dołu. Dostajemy takiego kopa w plecy przyjemnego i auto przyjemnie się zbiera. Kierowca tego samochodu ma 1,74 m i ja siadając sam za sobą mam naprawdę bardzo dużo miejsca. Na środku znajdziemy nawiewy na tylną kanapę, które są śmiesznej wielkości takiego pudełeczka zapałek. Poniżej dwa gniazda USB i siateczka na telefon. W tym miejscu znajdziemy gazetowniki. Jakość boczków z tyłu niestety dramatycznie niska.
100% plastik, nawet podłokietnik jest plastikowy. Mamy tutaj miękko opadającą cykorłapkę, haczyk jeden, haczyk drugi. Jest to rozwiązanie, które w Volkswagenie jest stosowane blisko 20 lat i oni nic z tym nie robią, ale z drugiej strony, skoro działa i ludzie to kupują, to po co to zmieniać? Ojejku, jakie fajne. <laughs> Fajne, miękkie zagłówki, na środku podłokietnik, który też jest komfortowy. W tym miejscu fajne rozwiązanie, bo mamy tutaj takie dwa plasticzki i możemy sobie to dowolnie konfigurować. Przejście na narty, spoko. Kanapa oczywiście składana w proporcjach 40-60. Są isofiksy, oczywiście z pogubionymi zaślepkami, mam wrażenie, bo typowo dla grupy Volkswagena tutaj byłyby plasticzki. Śmieszne jest to, że jak... Dobra, chuj tam. <laughs> Generalnie jak przyłożymy tutaj rękę, to czujemy, jak hula wiatr. Śmieszne, dziwne. Bagażnik tego samochodu oferuje w miarę regularny kształt, 510 litrów pojemności, schoweczki, haczyki i inne duperele. To jest fajna dbałość o szczegóły, naprawdę mi się podoba, mega sprawa. I tutaj podświetlenie nazwy wersji wyposażenia tego samochodu. Podświetlenie wieczorem, konsola środkowa podświetlona na czerwono. W tym miejscu mamy podświetlony schowek. Na podsufitce są dwie diody, które tutaj rzucają nieco czerwonego światła. Mamy tutaj czerwone oświetlenie ambient. No, za kierownicą wiadomo, włącznik świateł, włącznik szyb, przyciski na kierownicy i to właściwie tyle. W schowku podświetlenie jest jak najbardziej LEDowe. Nadszedł czas podsumowania. SEAT ATECA to auto dla kogoś, kto szuka nieco podwyższonego, kompaktowego samochodu do takiej codziennej jazdy, pewnie głównie w mieście. Dzięki prześwitowi będzie można z łatwością wjeżdżać na wysokie krawężniki. Do tego samochodu bardzo łatwo się wsiada i z niego bardzo łatwo się wysiada. Bagażnik jest praktyczny, wnętrze, tak jak Wam pokazywałem, jest bardzo praktyczne i przemyślane. Jest to w gruncie rzeczy bardzo ładnie wyglądający, bardzo dobrze i przyjemnie jeżdżący, praktyczny samochód, który jest stosunkowo niedrogi i jest też tani w utrzymaniu. No i przypominam, że to jest czteroletni egzemplarz, który posiada blisko 270 tysięcy kilometrów i wszystko w nim działa tak jak należy. Także można wnioskować, że te 2.0 TDI wcale nie są takie złe, jakie wszyscy opisują. Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Zerknijcie w opis pod filmem i cóż, żyjcie zdrowo i bogato. Na razie.